Zdefiniowane w poprzednim kroku widoki umieszczane są na arkuszach. Arkusze znajdują się w nawigatorze w teczce arkuszy. Jeżeli rozpoczynasz nowy projekt, możesz skasować niepotrzebne arkusze i utworzyć własne. Arkusze tworzone są na bazie szablonów, które definiują format arkusza i powtarzające się elementy, takie jak tabelki i opisy. Utwórzmy przykładowy arkusz dokumentacji zawierający rzut parteru. Rozpoczynamy od utworzenia szablonu. Format i marginesy dobieramy do przewidywanej wielkości rzutu w planowanej skali. Jeżeli ustawimy szablon jako domyślny, nowe arkusze będą tworzone na bazie tego szablonu. Na szablonie umieszczamy tabelki i opisy. W opisach możemy stosować autoteksty, które pozwalają na automatyzację procesu opisywania, wykorzystanie wartości parametrów projektu lub na przykład tytułów arkuszy w oknie nawigatora. Tworzymy nowy arkusz, podając jego nazwę i wybierając szablon. Na utworzonym arkuszu umieszczamy wcześniej zdefiniowany widok, przeciągając go z mapy widoków w nawigatorze. Po umieszczeniu widoku na arkuszu możliwa jest jego konfiguracja, na przykład zmiana zakresu lub dodanie automatycznego tytułu. Utworzone arkusze mogą być automatycznie zapisane do wybranych formatów za pomocą zestawów publikacji w oknie nawigatora.